Cześć, witajcie na kanale Great on Deck. Zapraszam na film o Need for Speed Unbound na Steam Decku. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to grę można sprawdzić już dziś w ramach abonamentu E A Play i Xbox Game Pass Ultimate. Ze względu na liczne problemy z aplikacją od E A odpuściłem próby manualnej instalacji gry z E A App i sprawdziłem natywną wersję na Steam. Do sprawdzenia mamy aż dziesięć godzin rozgrywki, więc można na spokojnie przetestować produkcję. Unbound został zweryfikowany przez Valve jako tytuł niegrywalny na Steam Decku, jednak gra działa bardzo solidnie, jeśli wymusimy Proton Experimental w ustawieniach kompatybilności. Pierwsze uruchomienie trwa bardzo długo, jednak każde kolejne jest zdecydowanie szybsze. Warto uzbroić się w cierpliwość, bo momentami można odnieść wrażenie, że całość się zawiesiła. Jeśli chodzi o wydajność, to po licznych testach wnioskuję, że stabilne czterdzieści klatek jest nieosiągalne i zalecam granie z limitem trzydziestu F P S. Domyślnie grę trapią bardzo mocne przycinki spowodowane przez brak prekompilowanych shaderów, jednak jest na to proste rozwiązanie. Zalecam skorzystanie z najnowszego Proton G E i dopisanie komendy D X V K podkreślnik async równa się jeden we właściwościach gry. Po tym zabiegu działa zdecydowanie lepiej. Co do ustawień graficznych, to miks średnich i niskich gwarantuje bardzo stabilną rozgrywkę. Można grać w natywnej rozdzielczości, jednak zalecam skorzystanie z A M D F S R na ustawieniu jakości, bo przy większej zadymie gra potrafi się nieco dusić. Według moich testów ustawienie taktowania G P U na tysiąc trzysta megaherców pozwala bardziej rozwinąć się procesorowi i ogranicza to nagłe spadki klatek. Co do samej gry, to w Need for Speed Unbound gra mi się zaskakująco przyjemnie. Oczywiście nie jest to żadne objawienie i gra na pewno nie jest warta trzystu złotych, jednak rozważam wykupienie miesiąca abonamentu E A Play Pro za sześćdziesiąt złotych, by na spokojnie ją sobie dokończyć na P C. Jestem pewny, że bardzo szybko zejdzie z ceny i już po pierwszym miesiącu będzie do dorwania o dwadzieścia do trzydziestu procent taniej. Jeśli spodobała Wam się poprzednia część, czyli Heat, to tu również będziecie się dobrze bawić. Co ciekawe, nie znalazłem w opcjach ustawień pozwalających wyłączenie śmiesznych efektów wizualnych, ale o dziwo nie są one przesadzone jak na przedpremierowych materiałach i nie rozpraszają podczas jazdy. Nie jestem jeszcze przekonany co do modelu jazdy, ale moje auta nie mają jeszcze zaawansowanego tuningu, a i w samych opcjach można je nieco dostosować. Próbowałem jeździć z nieco większą przyczepnością, ale nie ma tu raczej szans na wygraną. Podobnie jak w poprzednich częściach, tak i tutaj drift na pełnym gazie jest drogą do sukcesu.
Grałem dosłownie kilka godzin, więc raczej ciężko tu ostateczne werdykty, jednak na pierwszy rzut oka Unbound nawet mi się podoba. Dzięki za obejrzenie materiału i jak zawsze proszę o subskrypcję. W planach mam stworzenie wideo o launcherach z zewnętrznych firm na Steam Decku, ale temat jest dość ciężki i problematyczny. Sam jeszcze nie wiem, jak to dobrze ugryźć. Niedługo spodziewajcie się też materiału o The Callisto Protocol. Jeśli gra będzie niegrywalna, to wrzucę post na Facebooka, YouTube'a, a jeśli będzie śmigać, to na pewno zamieszczę wideo. Dzięki i do zobaczenia, cześć!